Dobry, witajcie na moim porannym live'ie. Tak jak obiecałam wczoraj na stories, dzisiaj pojawiam się na live'ie i dzisiaj porozmawiam sobie o strachu przed tym, żeby pójść na swoje. Ten strach, który nas często ogranicza. Dzisiaj coś tak czuję, że będzie mocny <laughs> live, bo już mnie zaczęło boleć gardło przed, przed live'em, a jak już zaczyna boleć gardło, to znaczy, że będą poruszane mocne tematy, ciężkie tematy. A ci, co mnie znają, wiedzą, że ja często właśnie takie tematy poruszam, więc będzie, będzie mocno, kochani, no bo o to tak naprawdę chodzi, żeby pozbyć się tego lęku, żeby pozbyć się tego strachu. Może nie będę aż tak głęboko wchodzić w różne, w różne jakby rzeczy, które nas gdzieś tam ograniczają, co wpływa też na, na to wszystko, ale też powiem, może tak, nie będę wchodzić aż tak bardzo głęboko, bo do tego jeszcze sobie dojdziemy, ale i tak poruszę bardzo dużo ciekawych, ciekawych tematów. Także zostańcie ze mną, jeśli Was to interesuje, jeśli interesuje Was, skąd ten strach się bierze. Bo być może właśnie to pozwoli Wam pozbyć się tego strachu. Właśnie dokładnie to. Może ja Wam nie powiem, jak się go pozbyć, ale ja Wam powiem, skąd on się bierze. Bo kochani, ja nie jestem terapeutką, ja nie jestem psychoterapeutką, ja nie jestem psychologiem, nie jestem psychiatrą. Ja chcę Wam tylko powiedzieć o swoim własnym doświadczeniu, to co ja przeżyłam w swoim całym życiu, jak ja musiałam pozbyć się tego strachu, jak ja sobie z nim radzę, bo to też nie jest tak, że ja się już niczego nie boję, bo byłabym jakimś, nie wiem, psychopatą. Kochani, ja jestem człowiekiem, tak samo jak i wy, jak, jak ty. Także ja też mam swój strach, ja też mam różne lęki i ja też się martwię i tak dalej, bo jestem po prostu człowiekiem i, i każdy z nas po prostu, kto jest w miarę normalny, się po prostu boi, tak? Bo to jest jakby przypisane do naszej ludzkiej cechy. Także, także to jest okej, tylko nauczymy się, jak sobie z tym radzić, tak? Jak sobie pomóc właśnie w takich, w takich sytuacjach. Także kochani, ja chcę też Wam powiedzieć, że ja nie mam żadnego planu na tego live'a, ja po prostu jadę. To po prostu, co chcę Wam powiedzieć, to, to powiem, to co mi wypłynie z serca, to, to wypłynie, to co nie wypłynie, to miało nie wypłynąć, więc nie ma co przedłużać, zaczynamy. Strach przed pójściem na swoje, kochani. Wyobraźcie sobie, że wiele osób to ma, tak? Wiele osób to ma, bo bardzo często, ja nie mówię, że zawsze, ale bardzo często wychowujemy się w takich domach, gdzie e, tych biznesów nie było, gdzie nikt nas nie nauczył odwagi, gdzie nikt nas nie nauczył, um, wiecie co, um, tej przedsiębiorczości, tak? E, ryzy- ryzyka, też ryzyka, właśnie nikt nas nie, właśnie tego mi brakowało, że nikt nas nie nauczył ryzyka. Bo przedsiębiorczość, bo pójście na swoje to jest ryzyko. To zawsze jest ryzyko.
Nikt nas tego nie nauczył, bo wszyscy uczą nas tego, żeby było bezpiecznie, żeby była ciepła posadka, bo tu masz bezpieczeństwo, bo tu masz wypłatę zawsze dziesiątego czy tam pierwszego, bo masz ten urlop tam dwadzieścia sześć dni, czy ileś, nie wiem nawet ile jest na, na etacie, powiedzmy, że to dwadzieścia sześć przykładowo, bo zawsze wiesz, kiedy dostaniesz pieniądze i tak dalej, tak? I, i nikt cię nie zwolni. Kochani, ja Wam powiem z własnego doświadczenia, że to też nie jest pewne, bo mnie zwolniono nieraz, bo ja nie miałam wypłaty na czas, nieraz musiałam się o nią prosić. I nie tylko ja, bo nawet ludzie w moim otoczeniu nieraz, czy nawet mój partner, jak jeszcze pracował na etacie, kochani, on nawet, yy, chyba pamiętam, ostatniej wypłaty nie dostał. Także to nie jest bezpieczeństwo, etat to nie jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest dopiero, powiedzmy, wtedy, kiedy faktycznie sobie tak zaplanujemy ten biznes i rozwiniemy, gdzie no już jakby pracuje na nas, tak? Ale to jest jakby też długi, długi etap, długi, długi proces. Ale wróćmy sobie właśnie do tego strachu, bo stąd ten strach właśnie się wywodzi, że często właśnie w domach jest takie przeświadczenie, żeby nie ryzykować, nie iść na swoje, tak? Bo co jak ci się nie uda, tak? Co jak popełnisz błąd? No, to popełnisz błąd, po prostu. To się nauczysz. A co jak ci nie wyjdzie? No to nic ci nie wyjdzie. Może to ci nie wyjdzie, ale może kolejny ci wyjdzie. A jak ci kolejny biznes nie wyjdzie, czy pomysł na biznes, to może następny. To nie jest koniec świata. I ty w tym momencie, kiedy tobie coś nie wyjdzie, ty nie stajesz się nagle gorszym człowiekiem. Ty nie stajesz się nagle gorsza w oczach wszystkich innych. Ty masz w głowie przeświadczenie, że wtedy rodzina, rodzi, ro, rodzina, nie wiem, mąż, partner, znajomi, przyjaciel powiedzą, a nie mówiłem, tylko to. To jest tylko to. Ta porażka w oczach innych. Ale to nie jest porażka. Wyobraź sobie, że to właśnie nie jest porażka. To jest właśnie sukces, że a, odważyłaś się, zdobyłaś doświadczenie. Czy ty jesteś właśnie w tym momencie niżej? Nie, ty jesteś wyżej, bo ty po pierwsze masz doświadczenie, nawet jeśli ci nie wyjdzie, to ty masz już to doświadczenie, ty masz wiedzę, którą możesz wykorzystać dalej, tak? I ty masz ten kolejny krok, czyli ty już przeskoczyłaś tę barierę strachu, zaryzykowałaś. Okej, może nie wyszło, ale zaryzykowałaś i ty już jesteś krok dalej, rozumiesz? I ty nie, nie jesteś na straconej pozycji. Ty właśnie jesteś na wygranej pozycji. Zobacz, jak wiele osób takich znanych na świecie, ile, ile razy było tak, że coś im nie wychodziło i dopiero za, nie wiem, Edison, tak? Kiedy, ile musiał, ile razy robił testy żarówki, żeby w końcu, nie wiem, zaczęła świecić. To były tysiące razy. I w końcu się udało. A jakby się poddał po dziesiątym razie, to co? To by nigdy tej żarówki może nie było, albo kto inny by ją wynalazł. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że nawet ta porażka, strach przed tą porażką, tak? Bo często właśnie to jest w tym podyktowane, tak? To to nie jest porażka, to jest właśnie doświadczenie.
I to jest właśnie Twoja wiedza i Twoja już ekspertyza. I Ty już jesteś o krok dalej. Także to już możesz wykorzystać. Więc tak naprawdę boimy się tylko tego, co pomyślą inni. Ale z drugiej strony, co nas to obchodzi? Bo to w żaden sposób nas nie definiuje. To w żaden sposób nas nie kształtuje. To są tylko chore ograniczenia w naszej głowie. I tak jak wspomniałam na ostatnim live'ie, wyobraźcie sobie, że te chore ograniczenia to są tylko głupie myśli. A te myśli są wgrane w nasz system, w nasz umysł. Wyobraźcie sobie, że właśnie ten umysł jest systemem, jest programem, gdzie te wszystkie myśli, ten strach, lęk, zamartwianie się, to jest tylko i wyłącznie program, program, z którym każdy z nas przychodzi tutaj na tę ziemię, rodząc się po prostu, tak? No, o to mi chodzi, że rodzimy się tutaj i, i, i przychodzimy na tę ziemię. I każdy, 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 każdy z nas ma w sobie ten program. I on jeszcze jest, wiecie, podsycany tutaj i otoczenie, szkoła, wszystkie inne systemy, nie chcę wchodzić w jakie, wiecie pewnie o co mi chodzi. Każdy z tych systemów jest tylko po to, żeby podsycać, podsycać w, w was ten lęk i strach. Ale tylko od was zależy, czy się poddacie temu. Tylko od was zależy, od nikogo innego. Nie zależy od waszych partnerów, nie zależy od waszych dzieci, od waszych rodziców, od waszych przyjaciół, od nikogo. Tylko od was zależy, czy w to uwierzycie, czy poddacie się temu. Bo jak sobie postanowicie, że nie, że ja pomimo tego lęku, pomimo tego strachu, ja spróbuję, to już jesteście o krok dalej. I wyobraźcie sobie, potraktujcie to faktycznie jako ten program. Program, który można przeprogramować, który system, który można zaktualizować. To to życie wygląda zupełnie inaczej, jakby, może nie samo życie. Chodzi mi o ten moment, ten punkt tej decyzji i ten punkt tego, ten punkt zwrotny w waszym życiu, kiedy wy zdajecie sobie sprawę, kurwa, to jest tylko program, więc skoro ja mogę jakby to zaktualizować, ten, ten system w głowie, który mnie blokuje, bo umysł zrobi wszystko, żeby was ochronić, tak? Bo każda zmiana dla umysłu to jest śmierć. Każda zmiana, a umysł zrobi wszystko, żeby nie dopuścić do śmierci. Więc nie dopuści was do tego, żebyście poszli naprzód, żebyście zrobili coś innego, zrobili coś nowego. Tak? Będzie was chronił. On myśli, że to jest ochrona. Ale to jest ograniczenie. To jest tylko i wyłącznie klatka. Pudełko, w którym was trzyma. Żeby nie pozwolić wam pójść naprzód. Tylko i wyłącznie. I to wy ze swoim sercem decydujecie, czy pójdziecie dalej. Tak? Także w tym momencie musimy się za- zatrzymać i sobie pomyśleć, dobra, to jest tylko program, to jest ty- strach to jest tylko program, yy, lęk to jest tylko program, czyli ja mogę zdecydować, czy ten program chcę zaktualizować, czy wymienić na nowy, tak? To tylko ode mnie zależy.
I w tym momencie wgrywam sobie po prostu nawet choćby małą aktualizację tego, że ja zrobię ten jeden krok naprzód i pójdę. I nie będę przejmować się tym, co mówi rodzina, mąż, dzieci, przyjaciele, czy nie wiem, otoczenie. Nie będę się tym przejmować, bo oni ci odwagi nie dodadzą, nikt ci nie doda. Chyba że jesteś w takim otoczeniu, masz takie otoczenie, ale często nie mamy. Często na początku nie mamy. Często to my jesteśmy tą iskierką. Tak też na przykład było akurat, no nie chcę mówić, że u mnie, bo u mnie też inne osoby gdzieś tam zakładały biznesy, ale powiedzmy u mnie w otoczeniu jakby ja i moi przyjaciele, o, na przykład, tak? To często ja byłam tą iskierką, która gdzieś wystrzeliła, coś zaczęła robić innego i potem ja nie musiałam nikogo ciągnąć. Wystarczy, że jesteś i robisz to i inspirujesz dalej innych. Tylko to. I nie musisz nikogo ciągnąć na siłę. Ale to jest też jakby dalszy etap, bo chodzi o to, że nikt ci tej odwagi nie doda. Nikt nie wyeliminuje tego lęku. Ty musisz sama to zrobić. Sama musisz to zrobić. I dopiero jak wyeliminujesz jakby ten lęk, ten strach, jakby uwierzysz w tą swoją moc, w te swoje możliwości, to cały świat w ciebie uwierzy. Bo w momencie, kiedy ty nie będziesz w siebie wierzyć i będziesz chciała to uzyskać jakby z zewnątrz, nikt ci tego nie da. Nikt. Nikt ci tego nie da. Sama sobie musisz to dać, ty musisz sama w to uwierzyć i musisz sama w sobie odkryć to, dobra, kurwa, idę, idę po to swoje, idę. Nawet jeśli to będzie malutki biznesik, nawet jeśli to będzie pięćset złotych miesięcznie, nawet jeśli to będzie tysiąc złotych miesięcznie na początku, ja w to idę. Ja chcę zaryzykować. Ja też zaczynałam od, ta, od takich pieniędzy na początku. Ja też od takich pieniędzy zaczynałam. Ja też się bałam, cholernie, cholernie się bałam. Pamiętam przed pierwszym live'em cały dzień, live'a nagrywałam o osiemnastej. Ja cały dzień spędziłam w toalecie. Pierwsze trzy live'y tak wyglądały. Cały, calutki, calutki dzień spędziłam w toalecie, a potem jak prowadziłam live'a, to mój, no teraz już mąż, wtedy chłopak, nie mógł nawet być przy mnie, jak prowadziłam tego live'a, bo tak się stresowałam. Ale mówię, muszę, muszę, muszę po prostu to zrobić. Pomimo tego lęku i strachu ja muszę. Bo to jest kolejny krok w kierunku mojego biznesu, który mi jakby otworzy kolejne drzwi, ścieżkę, jakby wiecie, nowe możliwości się pokażą. I tak było. Ja dzięki tym live'om zdobyłam pierwszych klientów. No i potem to już się rozkręciło, to już poszło. Ta machina się już po prostu, wiecie, rozkręciła, zaczęła działać. Ale to była właśnie ta decyzja. Ja też się bałam, ale pomimo tego zrobiłam to, tak? I to jest właśnie ten moment właśnie tego zatrzymania się i jakby i spojrzenia na ten strach, spojrzenia mu w oczy i, powie, i powiedzenia sobie, no dobra, okej, boję się, tak? Boję się, no spoko, boję się. Ale z drugiej strony, co mam do stracenia, tak?
No, co mam do stracenia? No mogę zaryzykować. Albo się uda, albo się nie uda. Ale uda się, jak będziesz wierzyć w siebie, to się uda. A jeśli nie teraz, no to może za chwilę się uda. Może akurat to nie będzie to, co będziesz chciała robić, bo mi też nie wszystko się udało. Kochani, no zobaczcie, ja też e, założyłam markę Afroditi, zarejestrowałam znak towarowy. Oczywiście miałam sprzeciw e, na tego znaku towarowego. E, Prosecco Rose się do mnie odezwało, e, bo użyłam nazwy w jednej świeczce w ogóle, gdzie sama uczę tego moich klientów, którzy, żeby nie używali tego typu e, nazwy chronionych, a ja sama głupia użyłam takiej nazwy. Widzicie, ja też popełniam błędy. I mi też to nie wyszło. czterysta świeczek tu leży obok mnie. Rzuciłam to, porzuciłam to i co? Świat się zawalił, czy jestem gorsza? Nie, nie jestem gorsza. Paleta kartonów stoi przede mną, kochani. I wcale nie czuję się gorsza. Wcale nie czuję się gorsza, bo to jest moje doświadczenie. Moja lekcja może, nie wiem, czy są lekcje w ogóle tutaj, szczerze. Po prostu. A czy to jeszcze wykorzystam? Nie wiem, może. Może wykorzystam. Nie powiedziałam ostatniego słowa. Jest strona, jest marka zarejestrowana, znak, logo, wszystko. Są produkty. Poddałam się w pewnym momencie, tak. I mam do tego prawo, bo jestem człowiekiem. I nie wstydzę się tego, tak? Ale wyszły mi inne rzeczy. Wyszedł mi inny biznes, usługowy. I teraz właśnie chcę zainwestować w to. W to, żeby pomagać Wam, dziewczyny. Tutaj, żebyście się odważyły, żebyście też poszły na swoje. I ja nie będę Wam mówić, jak zarabiać miliony, bo ja sama milionów nie zarabiam. I nie, nie muszę ich zarabiać. Bo nawet, wiecie, naprawdę nie musicie zarabiać milionów, żeby godnie żyć. Bo wszyscy Wam będą mówić w koło. Chodź, pokażę Ci, jak zrobić, nie wiem, kurs online i zarobisz miliony. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Nie zabijajmy się o te miliony. Chodzi o to, żeby godnie żyć tak, żeby nam starczało na wszystko, co chcemy. Tak jak zobaczcie u mnie, ja też, widzicie, zaryzykowałam w pewnym momencie i dzisiaj mogę budować dom bez kredytu, mogę sobie jeździć na wakacje, mogę jeździć nowym samochodem z salonu, mogę i nie zarabiam milionów, kochani. Nie, nie zarabiam. Ale zarabiam na tyle dużo, że mnie po prostu na to stać. I o to chodzi właśnie, żeby tak zarabiać, żeby było nas stać na to, na, na czym nam najbardziej zależy. Że możemy zacząć budować na, na początku mały biznesik. Nawet właśnie zaczynając sprzedawać produkty na Vinted, tak? Używane ciuchy. Zobaczcie, zrobiłam test dla Was, żebyście zobaczyły, tak, da się to zrobić, da się to zrobić. Zobaczcie, ile macie pieniędzy w domu. Właśnie po to tu przyszłam, właśnie też po to to mówię. Żeby się nie bać, naprawdę, żeby zaryzykować i nie przejmować się tym, co powiedzą inni, co powiedzą rodzice, rodzina, bo oni wszyscy myślą, że oni nas chronią, bo nas kochają, ale oni nas nie... To nie jest tak, oni tak myślą, że nas chronią, ale to nie jest ochrona, to jest, na, to jest ograniczanie, ograniczanie, wyobraźcie sobie, to jest klatka, w której chcą nas trzymać, klatka w ich oczach, w ich oczach bezpieczeństwa. Jasne, no, może jest. Ale to nie pozwala nam się rozwijać, to nie pozwala nam iść dalej.
A nie chcemy tak żyć, nie? Ja nie chciałam tak żyć. I też Wam chcę powiedzieć, bo może nieraz powiecie, a we mnie też nikt nie wierzy, czy coś, nikt nie uwierzy, że mi się może udać. A myślicie, że we mnie ktoś wierzył? We mnie nikt nie wierzył. Nikt. Ja nie miałam żadnego wsparcia. Ja musiałam do wszystkiego dojść sama. Sama przedzierać się przez to wszystko. I być może na początku wszyscy się ze mnie śmiali. Nie wiem. Wiele osób mi mówiło, tak strasznie się stresujesz na tych live'ach. No i co z tego, kochani? A później pytali się mnie, a jest u Ciebie jakaś praca dla mnie? Powiedz mi, Kalina, jak to zrobiłaś? Ja też chcę tak zrobić. Pani Kalino, ja chciałabym być dokładnie taka jak Pani. Chciałabym też prowadzić taki biznes jak Pani. Jak Pani to zrobiła? Proszę mi powiedzieć. Ale na początku nikt we mnie nie wierzył, kochani. I to właśnie od Was zależy. I Ty też musisz po prostu sama w siebie uwierzyć. Sama, sama w siebie. Jakby wykrzesać z siebie tą energię, tak? Uwierzyć w siebie i zobaczysz, zacząć działać, działać, nawet małe kroki, małe kroki. Nie bać się postować. Jeśli to jest Twój biznes usługowy, bo ja nie mówię, że um, każdy ma postować w social mediach, bo nie każdy biznes taki jest, wiadomo, tak? Ale powiedzmy, że będzie to jakaś, jakaś usługa, nie wiem, chcesz być wirtualną asystentką, nie wiem, cokolwiek, nie wiem, co chcesz robić, tak? Ale jeśli na przykład chcesz coś takiego robić, gdzie no musisz się pokazać w internecie, bo bez tego ciężko będzie zdobyć klientów, a zwykle no jakby ja w tym kierunku idę i w tym kierunku będę Was uczyć, bo ja nie umiem uczyć biznesów stacjonarnych, bo ja się na tym nie znam. Ja się znam na biznesach e, online'owych, ale też nie wszystkich, wiadomo, no, no nie oszukujmy się, ja nie jestem ekspertem od wszystkiego, tak? Ja się najbardziej znam na sprzedaży produktów e, fizycznych, na marketplace'ach, tak? E, znam się na usługach, bo sama prowadzę usługi. Tutaj mniej więcej w takim obrębie, w jakim ja się obracam. I, i obok jakichś różnych typów, wiecie, nie wiem, jakiś copywriter, czy właśnie wirtualna asystentka, czy jakieś inne e, rzeczy, czy nie wiem, właśnie też ostatnio rozmawiałam z bardzo ciekawą taką osobą, kobietą, która chce zajmować się refleksologią. Super temat i tutaj też na przykład jestem w stanie jej pomóc i pokierować, co dalej ma robić, nie? Ale mówię właśnie, jeśli chodzi o te usługi, pokazywanie się online, no musisz się pokazać, tak? No musi, musisz się pokazać, po prostu straciłam wątek, nie wiem, co tam coś chciałam powiedzieć, ale w każdym razie no tutaj mówię, nie w każdym biznesie musisz postować, ale akurat w tego typu po prostu musisz być online. Nieważne, czy to jest Instagram, może nie zawsze Instagram to jest Twoje źródło, powiedzmy, tych klientów. Moim nie było i powiem Wam, że nie jest do końca. Ja wiem, że ja najwięcej klientów mam na przykład z YouTube'a. I nie będę tego ukrywać. Ja z Instagrama prawie, ja mam bardzo mało klientów. Bardzo mało. Najwięcej mam z YouTube'a. I być może dla Ciebie to też jest to źródło. Nie? Nie wiem tego, tak? Może dla Ciebie LinkedIn będzie tym źródłem, albo Facebook, albo po prostu pokazywanie się w grupach na Facebooku. Tam też byli moi klienci. Także chodzi o to, żeby po prostu, wiecie, jakby puenta, bo też nie chcę, żeby ten live trwał jakoś, jakoś mega długo.
Chcę Was po prostu zmotywować, pokazać Wam, żebyście się nie bały, bo i, i nie przejmowały tym, co myślą o Was inni, bo z drugiej strony o Was pomyślą tylko jakby te osoby, które coś o Was pomyślą przez chwilę, no to właśnie to będzie tylko i wyłącznie chwila, tak? A co Was to obchodzi, co oni o Was myślą? Z drugiej strony, co Was to obchodzi? Ty rób swoje, idź po swoje. Nawet jeśli mówię, cały świat nie będzie w Ciebie wierzył na początku, to Ty uwierz w siebie, bo za chwilę oni wszyscy w Ciebie będą wierzyć. I za chwilę wszyscy będą się Ciebie pytać, jak Ty to zrobiłaś. Ty będziesz tą iskrą. I Ty będziesz inspirować innych. I tak było u mnie. I nie zmyślam. Zapytam, nie wiem, są osoby, które mogą to potwierdzić. Ja mówię, też miałam takie o sobie, sobie takie myślenie kiedyś, że nie wiem, że ludzie mnie też nie lubią. Też miałam takie na przykład przekonania, nie? Że ludzie we mnie też nie wierzą. Bo wiecie, no ja sama siebie nie lubiłam, nie? No, przez wiele, wiele, wiele lat. Ja sama w siebie nie wierzyłam. No i tak było. Wiecie, no to, co mamy w, w sobie, to jakby ludzie nam od, odzwierciedlają na zewnątrz, nie? Ale to też jest już inny temat, nie będę w to wchodzić. W każdym razie, dziewczyny, e, musicie jakby w momencie, kiedy macie ten strach przed pójściem do przodu, ten lęk, mówię, każdy go ma, każdy z tym lękiem przychodzi, każdy z tym strachem przychodzi i jeszcze dodatkowo podsyca to, podsyca to rodzina, mówię, systemy różne i tak dalej, telewizja i, i, i wszystkie te media i tak dalej, nie? Wszyscy. Ale to tylko od nas zależy, jak my, czy my, czy my się damy w to wciągnąć. Czy my za tym pójdziemy, tym strachem i lękiem. I zawsze będziemy gdzieś w kącie siedzieć, nie? I bać się tego, że rodzina powie, a teraz zaczynasz postować, to co, już jesteś influencerką? Tak, jestem influencerką. I koniec. I nie musisz się tłumaczyć. A po co? A teraz coś zaczęłaś tak dużo postować? Cały czas, cały czas coś postujesz. Po co tak, po, po co się tak zachowujesz? Po co to robisz? Robię, bo idę po swoje. Bo potrzebuję. Bo muszę się pokazać. Bo buduję, nie wiem, swoją markę osobistą, bo pokazuję to, czym się zajmuję, bo pokazuję swoją ekspertyzę, bo dzielę się wiedzą, bo chcę wyjść do ludzi, bo chcę zdobyć klientów. Po to to robię. Bo nie chcę pracować na etacie na przykład całe życie. Ja nie mówię, że etat jest zły, ja wcale tak nie twierdzę, tak? Bo mówię, w Ecomplace chcemy stworzyć właśnie taki program, żeby przyuczać właśnie ludzi do, do zawodów tutaj w obszarze marketplace'ów. Ale na tym profilu chciałabym jednak skupić się na tym, żeby budować chociaż te małe biznesy online, nie? Żeby pójść w kierunku biznesu online.
Bo mówię, nie każdy ma takie pragnienie. Ja mówię do tych, którzy mają takie pragnienie. Ja nie chcę mówić do tych, którzy nie mają i chcą być na etacie. I to jest okej, ja tego w ogóle nie... Wiecie, to nie jest tak, ja tego... Ja sama pracowałam na etacie, tylko to nigdy nie było dla mnie. Ja wiedziałam, że ja chcę iść po prostu na swoje, tak? Ale są ludzie, którzy nie chcą, po prostu nie czują tego i nie chcą i koniec. I to jest okej. Ja tego nie neguję. To jest okej. Ale ja tutaj mówię do tych, którzy chcą iść. Chcą iść na swoje. I nawet jeśli chcą spróbować czegoś małego na początku, na początek, to właśnie do Ciebie mówię. Nawet jeśli mówię, nie wiesz od czego zacząć, tak? To właśnie do Ciebie mówię, żebyś przyszła tutaj i posłuchała to, o czym ja do Ciebie mówię. Żebyśmy mogły też razem wspólnie coś zaplanować. Bo często macie bardzo dużo pomysłów, często macie ogromną wiedzę w różnych obszarach, ale nie wiecie, jak to wszystko poukładać w całość. No to właśnie ja po to tutaj jestem, tak? Żebyśmy razem usiadły i poukładały to w całość. Żebyśmy Ci zaplanowały tę ścieżkę, tak? Jak to wszystko ma iść, w, który, w którym kierunku, co ma być Twoim fundamentem, od czego masz zacząć. I to może być właśnie na początku mały biznes, tak? Ale na początku, a nie wiesz, do czego Cię to doprowadzi. Może bardzo daleko. To wszystko zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Czy będziesz tego chciała? Kochani, nie wiem, czy są jakieś pytania, <laughs> bo tutaj, wiecie, jak ja się wkręcę w takie tematy, to jest, no, ja mogę gadać na te, na te tematy godzinami, bo ja mówię tylko to, co sama przeżyłam. To jest tylko i wyłącznie moje doświadczenie. To nie jest wiedza wyczytana z książek. Wiecie, ja multum kursów przeszłam, różnych warsztatów, sesji jeden na jeden, grupowych. Wiecie o tym, jak mnie obserwujecie od dawna. Ale to nie jest, to jest po prostu moje doświadczenie i mo, po prostu to, co ja sama przeżyłam i dokładnie to chcę Wam przekazać tutaj na tego typu live'ach, nie? Takich pogadankach, takich właśnie powiedzmy rozwojowych, takich, żeby pchnąć Was do przodu. Wszystko zaczyna się właśnie od tej decyzji. Nawet jeśli się boisz. Ja też się boję. Ja teraz też, y, y, idąc w tym kierunku, ja też się boję. Ja też się boję, bo ja na przykład w ecommerce też mam ciepłą posadkę, kochane. Ja tam mam klientów. Ja tam mam co robić, dziewczyny. Ja tam, tam są pieniądze. Ale jednak postanowiłam zrezygnować z wielu współprac na rzecz właśnie tego, co tutaj chcę robić. Bo czuję, że po prostu muszę to zrobić. No nie wiem, mam takie poczucie, że po prostu muszę to zrobić, że będę w tym dobra, że będę mogła Wam pomóc, że będziecie mogły same ruszyć z miejsca. Bo wiem, jak wiele osób do mnie pisze na priv. Od dwóch lat piszecie do mnie na priv, nawet dłużej, tylko po prostu ja wcześniej jakby tego nie kodowałam. I prosicie o pomoc w różnych właśnie kwestiach. Nie tylko sprzedaży produktów fizycznych, ale w ogóle jak ruszyć z biznesem, jak to zaplanować i tak dalej. Ja się cieszę.
Że już tylu osobom pomogłam. Ale stwierdziłam, kurczę, skoro ja tak pomagam, wiecie, ob, z boku, tak jakby obok mojego biznesu, to czemu ja bym nie mogła robić tego właśnie w ramach mojego biznesu, tak? Przecież mogę to wykorzystać, mam też ogromną wiedzę na wie- w wielu jakby obszarach. I też mogę to wykorzystać i pomóc Wam. Wam, wam pomóc, pomóc Wam budować Wasze biznesy. No i dlatego tu jestem. I mówię, ja też się boję i też nie wiem, jak to będzie, ale wiem, że jeśli mm, będę szła w tym kierunku, będę działać, to przyniesie to rezultaty. To po prostu przyniesie rezultaty prędzej czy później. Tak samo będzie u Was. Niezależnie, co będziesz chciała robić. Czas upłynie szybko. Bardzo szybko. Wiecie, że czas przyspieszył aktualnie. Więc nie ma się nad czym zastanawiać. Nawet już teraz, wiecie, jak już, nie wiem, też rozmawiam z dziewczynami, które są w ciąży, tak, na przykład. I już na przykład, o, na przykład Martyna jest na live, czy była, i ona też y, tutaj sobie działa, tak? Y, jest też tutaj w tym okresie i też się nie zatrzymała, bo jest w takim, y, w, w takim tutaj etapie swojego życia. Tylko działa dalej, działa dalej. No i za chwilę sobie zrobi przerwę, dłuższą przerwę. Ale sobie buduje fundament. Fundament sobie buduje właśnie tego swojego biznesu. Żeby później znowu, wiecie, nie budować od, od zera, tylko już budować dalej. Tak? Jakby fundament mamy wybudowany, potem będziemy ciągnąć mury do góry. I właśnie o to chodzi, żeby też się nie zatrzymywać w takich etapach swojego życia. No. <laughs> Czy wykorzystać nawet, wiecie, nawet dwa dni wolnego, nawet w weekend, na początku tak jest, dziewczyny. Ja też na początku pracowałam po dwanaście, nawet czternaście godzin dziennie. Tak było. Też nieraz teraz siedzę i wiecie, widzicie, pokazuję Wam, jak jeszcze obrabiamy filmy na YouTube. Myślicie, że kto zmotywował Mateusza do nagrywania filmów na YouTube? Ja wyciągnęłam kamerę, mówię: Mateusz, dajesz, nagrywasz, to jest ten moment. Jak nie teraz, to nigdy. Dajesz i teraz nagrywasz. I to jest właśnie tak samo u Was, dziewczyny. To jest właśnie ten moment. Także bierzesz nawet sama ta decyzja, że chcesz zacząć działać, chcesz zacząć to robić. To już jest ta decyzja. I idziesz, nie wiesz co? Napisz do mnie. Napisz i zobaczymy, co można z tym zrobić. Tylko się nie zatrzymuj. Wierz w siebie, wierz w swoje marzenia. I działaj, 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 bo marzenia się same nie spełniają. Nie wymanifestujesz tego. Zapomnij o tym. Zapomnij o tych wszystkich pierdołach, afirmacjach, manifestacjach. To nie działa, dziewczyny. Ty musisz działać, realnie działać. Wierzyć w siebie, ufać sobie i działać. A jak nie wiesz, od czego zacząć, to właśnie ja jestem po to tu, żeby Wam pomóc. Kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszego live'a. Eee, Nie wiem, kiedy będzie następny, <laughs> także yy, nie chcę planować, po prostu nie chcę teraz planować tego. Na pewno będę się tutaj pojawiać, na pewno będziecie widzieć mnie na stories, na pewno będziecie widzieć coraz więcej komunikatów już takich związanych z, z działaniem, z rozpoczynaniem swojego pierwszego biznesu, czy kolejnego, tak? Bo dziewczyny też zaczynają, te z którymi teraz pracuję, zaczynają kolejne biznesy, właśnie nie pierwsze, ale kolejne. To jest ciekawe właśnie, nie? Że już prowadzą na przykład usługi i chcą teraz czegoś innego. Właśnie super, bardzo się cieszę. Także kochane, dużo będzie informacji tutaj na tym profilu. Potrzebuję jeszcze też czasu, żeby to wszystko sobie tutaj przygotować, bo wiecie, jeszcze tak wchodzi komunikacja z tym sprzedażą online. Ostatnia rolka wejdzie, już więcej takich stricte, um, takich sprzedażowych, w sensie sprzedażowych, w sensie odnośnie sprzedaży online na, tych, na tym rynku niemieckim nie będzie. To były te rolki właśnie z tego ostatniego live, przedostatniego live'a, którego prowadziłam, więc jeszcze jedna rolka wleci, a potem na pewno będą takie informacje, ale już w trochę innej, innej postaci. Także ja też się przygotowuję, ja też działam, Ma, pomału, bo pomału, ale działam, kochane, i Wy też zacznijcie. Także do zobaczenia, do usłyszenia, no i cześć! <laughs> Dzięki za dzisiaj.